Środowiska programistyczne systemu Linux dla języka P H P. Aby zainstalować Eclipse'a, który posłuży nam do pisania kodu w języku P H P, wchodzimy sobie na stronę w w w kropka eclipse kropka org. Następnie pobieramy Eclipse'a. Mamy do wyboru szereg różnych platform. Proponuję pobrać Eclipse Classic. Po pobraniu Eclipse Classic dla Linux, paczki spakowanym, spakowanej gzipem, rozkompresowujemy ją w dowolne miejsce systemu i otrzymujemy strukturę plików Eclipse'a. Między innymi jest tam plik wykonywalny Eclipse. Możemy już uruchomić naszego Eclipse'a, klikając dwa razy w przycisk Eclipse. Po uruchomieniu Eclipse'a musimy zainstalować w Eclipse wtyczkę P H P Eclipse, która posłuży nam do em, wspierania programowania w języku P H P. Przechodzimy więc na stronę w w w kropka p h p eclipse kropka com. Ze strony tej pobieramy wtyczkę P H P Eclipse, a w zasadzie pobieramy, czy też dowiadujemy się, jaki jest aktualny link, czy U R L tej wtyczki. No, na dziś mm, taki jest U R L. Skopiuję sobie to U R L, przejdę do Eclipse'a. W Eclipse z menu Help, Software Updates, na zakładce Available Software dodam nową stronę. Add Site. Muszę wstaw-, wskazać lokalizację, więc wklejam sobie, wklejam sobie, e, e, lokalizację, e, i, e, Klikam OK. Następnie pokazuje się P H P Eclipse SourceForge kropka net, czyli ten link. Mogę go rozwinąć i zaznaczyć, co chcę zainstalować. To P H P Eclipse to jest sama wtyczka. Mam do dyspozycji także przygotowane dwa wtyczki debuggerów. Klikam Install. System zainstalowuje yy, um, wtyczkę i prosi o restart Eclipse'a. Po restarcie Eclipse'a mogę yy, zmienić perspektywę. Najeżdżam na przycisk Open Perspective, wybieram Outer, wybieram perspektywę P H P i klikam OK. Perspektywa zmieniła się na P H P. Widzimy inne przyciski u góry. Teraz możemy założyć nowy projekt. File, New, P H P Project. Nadajemy nazwę naszemu projektowi, na przykład test, oraz wskazujemy, co bardzo istotne, lokalizację naszego projektu. Ponieważ nasz serwer W W W ma zdefiniowane dokumenty W W W, ścieżkę do dokumentów W W W na var W W W, stąd wpisuję lokalizację var W W W. W przypadku innych systemów należy podać ścieżkę, gdzie znajdują się dokumenty W W W. Tam tworzę katalog test i klikam Finish. Otworzy mi się projekt. Na liście nawigatora mam nowy projekt. Lokalizacja jego plików to var W W W test. Więc jeśli jestem w projekcie, mogę wybrać File, New, P H P File i utworzyć nowy plik P H P. Załóżmy, że utworzymy plik C W jeden, ćwiczenie pierwsze. Zmieniłem nazwę na C W jeden P H P, klikam Finish. Utworzył mi się plik C W jeden P H P. Aby zobaczyć mój projekt, jak będzie wyglądało jego działanie, na dole w oknie P H P Browser muszę sobie wpisać U R L do mojego serwera i do folderu test, czyli napisałem adres lokalny sto dwadzieścia siedem zero zero jeden ukośnik test. Przejdę teraz do tej strony, ponieważ plik nazywa się C W jeden, to, yy, to Zwracana jest lista przez Apache plików. No i mogę wybrać plik C W jeden i wyświetlić ten plik, czyli uruchomić tak de facto tą stronę w P H P. Niestety nie ma tutaj nic, ponieważ nic nie ma zaprogramowanego w źródle. W pliku, który utworzył się automatycznie, jest, jak widzimy, osiem linijek, start P H P, koniec P H P i krótki komentarz. Dodajmy, aby zobaczyć, jak to będzie działać, dowolną prostą komendę, na przykład echo witaj na kursie P H P i średnik. Ok. Zapiszę teraz ten plik i zobaczę, co, jak w-, wygląda działanie, odświeżając plik. I proszę, mam wynik działania mojego, ym, kodu P H P poniżej w oknie P H P Browsers.